W połowie lutego 1945 roku, gdy naloty alianckich bombowców przeszkadzały Hitlerowi pracować i odpoczywać w apartamentach Kancelarii Rzeszy, zebrał swoje prywatne papiery i w towarzystwie kamerdynera Heinza Lingego przeszedł tajnym przejściem do bunkra mieszczącego się 17 metrów pod ogrodem Kancelarii Rzeszy. Od tego momentu wszystko to, co stało się później, pozostawało przez dziesiątki lat tajemnicą rządów Związku Radzieckiego, Wielkiej Brytanii, Stanów Zjednoczonych. Dopiero teraz, ponad pół wieku po tamtej wojnie, zaczynamy poznawać prawdę. Wiosna 1945 roku, piąty rok wojny. Na co liczył Hitler, wydając swoim wojskom rozkaz: walczcie do końca, do ostatniego żołnierza, do ostatniego naboju? Przecież alianci mieli już tak zdecydowaną przewagę, że przedłużanie walki niosło tylko straty, ogromne, niewyobrażalne zniszczenia dla Niemców. Wyjaśnienie: Hitler zwariował, oszalał, stracił kontakt z rzeczywistością. Ciągnął za sobą naród niemiecki do zguby. Jest nieprawdą. Rozkaz walczcie do końca miał swoją okrutną logikę. Hitler chciał trzymać wojska radzieckie, których obawiał się najbardziej, jak najdalej od granic III Rzeszy, a potem jak najdalej od Berlina. On ciągle liczył na to, że uda mu się zakończyć wojnę i uratować III Rzeszę. Gospodarka niemiecka rozpadała się. W styczniu 1945 roku nastąpił bardzo wyraźny spadek możliwości niemieckich zakładów. W tym miesiącu produkcja zbrojeniowa zmniejszyła się o 18% w stosunku do roku poprzedniego. W lutym o 36%, w marcu o 50%. Do marca 1945 roku produkcja paliw spadła o 75%. Taki był efekt nalotów dywanowych na III Rzeszę i utraty źródeł surowców w Polsce, Rumunii, Bułgarii.
Hermann Göring, dowódca Luftwaffe, objeżdżał zniszczone miasta i fabryki. Kiedyś chełpił się przed Hitlerem, że to bez jego zgody nawet wróbel nie prześlizgnie się nad Berlin. W 1945 roku setki amerykańskich samolotów zrzucały bomby w dzień. W nocy przylatywały setki samolotów brytyjskich. Ze wschodu nadchodzili Rosjanie. Na początku stycznia 1945 roku Armia Czerwona była u szczytu potęgi. Liczyła prawdopodobnie 6 700 000 żołnierzy i największe zgrupowanie znajdowało się na ziemiach polskich. Hitler nie chciał w to wierzyć. Powiedział do Guderiana: to jest największa mistyfikacja od czasów Dżingis-Chana. 12 stycznia z przyczółka Sandomierskiego wojska Pierwszego Frontu Ukraińskiego rozpoczęły natarcie na Częstochowę i Wrocław. 14-15 stycznia ruszyła ofensywa Pierwszego Frontu Białoruskiego. Do 16 stycznia wojska radzieckie oskrzydliły zgrupowanie niemieckie w rejonie Warszawy. Tego dnia podjęły działania zaczepne związki Pierwszej Armii Wojska Polskiego i w nocy główne siły przeprawiły się na zachodni brzeg Wisły. O świcie 6. Dywizja Piechoty, wyruszając z Pragi, sforsowała Wisłę i przy współdziałaniu 2. Dywizji Piechoty zajęła ruiny Warszawy. W tym czasie główne siły Pierwszego Frontu Białoruskiego po całkowitym rozbiciu 9. Armii Niemieckiej przeszły do pościgu w kierunku zachodnim. 19 stycznia opanowały Łódź. 23 stycznia okrążyły Poznań. Premier Winston Churchill pisał do Stalina: jesteśmy oczarowani waszymi zwycięstwami nad wspólnym wrogiem i potężnymi siłami, które wystawiliście. Proszę przyjąć nasze najgorętsze podziękowania i gratulacje z okazji historycznych czynów. Jednocześnie 13 stycznia rozpoczęła się operacja rozbicia sił niemieckich w Prusach Wschodnich. Szczególnie zacięte były walki o Królewiec. Dowódcy broniących się tam oddziałów niemieckich wiedzieli, że wiążą siły, które Rosjanie mogliby rzucić na kierunek berliński. Broniąc Królewca, dawali czas na przygotowanie obrony stolicy Rzeszy. Walki w Królewcu trwały do 9 kwietnia.
W tym czasie wojska drugiego i trzeciego frontów ukraińskich zakończyły operację okrążania wojsk niemieckich w rejonie Budapesztu i przystąpiły do ich likwidacji. Na początku stycznia rozpoczął się bój o miasto. Była to jedna z najcięższych bitew miejskich zakończonych dopiero 13 lutego, kiedy padła Buda. W Polsce wojska radzieckie przełamały międzyrzecki rejon umocniony. Wyszły nad Odrę po obu stronach Kostrzynia i zdobyły przyczółki. Nieco później prawe skrzydło frontu, w tym pierwsza armia Wojska Polskiego, przełamało wał pomorski i wyszło na linię garbu Pojezierza, frontem na północ. 18 marca Polacy wzięli Kołobrzeg. 30 marca radzieckie armie 49, 65, 70 oraz druga armia uderzeniowa opanowały Gdańsk. Resztki drugiej armii niemieckiej zepchnięto na Półwysep Helski i Żuławy. W zachodniej Europie generał Eisenhower pisał: ofensywa rosyjska odniosła duże sukcesy i przeciwnik forsuje wycofywanie wojsk z frontu zachodniego. Dlatego sprawą pierwszorzędną jest jak najszybsze wyjście nad Ren i na północ od Düsseldorfu. 7 marca Amerykanom udało się przechwycić częściowo tylko uszkodzony przez Niemców most Ludendorff na Renie w pobliżu miasta Remagen. Do 9 marca przeprawili na drugą stronę 5 dywizji i umocnili przyczółki. Do połowy kwietnia wojska alianckie rozbiły niemieckie oddziały w Zagłębiu Ruhry i 12 kwietnia część 9. Armii Amerykańskiej wyszła nad Łabę w pobliżu Magdeburga. Tak upadała tysiącletnia Rzesza. W lutym w Jałcie rozpoczęła się konferencja szefów trzech mocarstw, która miała zadecydować o kształcie powojennego świata. Brytyjski premier Winston Churchill w pełni zdawał sobie sprawę, jak wielkim zagrożeniem dla Europy będzie Związek Radziecki, ale nie do niego należał decydujący głos.
Prezydent Franklin Delano Roosevelt uważał, że budowanie trwałego pokoju w nowym, powojennym świecie jest możliwe tylko przy współdziałaniu dwóch największych mocarstw, Stanów Zjednoczonych i Związku Radzieckiego. Gotów był na poświęcenie państw Europy Środkowej, aby wojenny sojusz mocarstw przetrwał. Stalin zdecydowany był wykorzystać łaskawość i naiwność amerykańskiego prezydenta. Podjął zobowiązania, które uśpiły czujność Roosevelta, takie jak przeprowadzenie wolnych wyborów w powojennej Polsce. Nie miał jednak zamiaru tego realizować. On chciał, żeby jego wojska zaszły jak najdalej na zachód i uzyskał na to zgodę prezydenta Franklina Delano Roosevelta. Hitler rozumował bardziej trzeźwo, bardziej realistycznie niż prezydent Roosevelt. Jeżeli sojusz amerykańsko-radziecki utrzyma się i Amerykanie pozwolą Rosjanom zdobyć Berlin, wówczas na gruzach III Rzeszy powstanie radziecki przyczółek, z którego wyruszy ekspansja radziecka na zachodnią Europę, gdyż ekspansja była wpisana w ideologię bolszewicką. Tak rozumował Hitler, ale Roosevelt był innego zdania. To z jego rozkazu wojska amerykańskie, idąc od zachodu, posuwały się powoli w stronę Berlina, szerokim frontem, gotowe raczej skręcić na południe i uderzyć na Alpy, gdzie miała istnieć twierdza, w której mieli schronić się SS-mani, straż przyboczna Hitlera i bronić się tam przez wiele, wiele miesięcy. Tymczasem trwały rokowania między Niemcami i zachodnimi aliantami na temat zawarcia pokoju. Od pierwszych dni wojny Hitler prowadził tajne rokowania z aliantami, dążąc do pokoju z Wielką Brytanią. W jego imieniu występował Hermann Göring, najbardziej zaufany współpracownik. On kontaktował się z rządem brytyjskim za pośrednictwem Birgera Dahlerusa, szwedzkiego przemysłowca. Misja Göringa zakończyła się w chwili rozpoczęcia powietrznej bitwy o Anglię. To Göring, dowódca Luftwaffe, decydował o nalotach na angielskie miasta i dlatego rząd brytyjski nie mógł prowadzić z nim negocjacji. Miejsce Göringa zajął Heinrich Himmler, szef SS. Jego wysłannicy nawiązali również kontakty z rządem radzieckim i prowadzili tajne negocjacje w Sztokholmie. Wydawałoby się to niemożliwe, że alianci mogli rokować z człowiekiem nazwanym katem Europy. Ale Hitler dobrze wybrał swojego przedstawiciela. W obozach więziono 2,5 miliona Żydów. Himmler decydował o ich życiu i to miała być karta przetargowa w negocjacjach. Stalin oczywiście o tych negocjacjach wiedział. Możemy powiedzieć z pewną tylko przesadą, że w Białym Domu i to w najbliższym otoczeniu prezydenta Roosevelta roiło się od radzieckich szpiegów.
Czy wobec tego Stalin uwzględniał możliwość zawarcia porozumienia między zachodnimi aliantami i Niemcami, w wyniku którego ustałyby walki na zachodzie, a Hitler mógłby przerzucić swoje wojska z zachodu na wschód i zatrzymać Armię Czerwoną? Tak, Stalin brał to pod uwagę i to już od 1943 roku. Nie wiemy, co stało się w marcu 1945 roku, ale wówczas Stalin zaczął bardzo spieszyć się. Chciał, żeby jego wojska jak najszybciej zdobyły Berlin. I ten pośpiech kosztował życie wielu, wielu tysięcy żołnierzy. Marszałek Żukow pisał: oczekująca nas bitwa była operacją szczególną, nie dającą się porównać z żadną inną. Wojska frontu miały przełamać ciągłą, głęboko użytowaną strefę potężnych rubieży obronnych, począwszy od Odry i kończąc na samym Berlinie. Jego 8 armii stojących nad Odrą miały zadać ostateczny cios. To była ogromna siła, ale wojska były zmęczone, pozbawione niezbędnych zapasów i możliwości szybkiego uzupełnienia paliwa, amunicji, żywności, gdyż linie komunikacyjne wydłużyły się po szybkiej ofensywie przez polskie ziemię. Żukow przewidywał, że będzie gotowy do podjęcia ofensywy w połowie maja. Marszałek Koniew też potrzebował więcej czasu dla swoich wojsk stojących nad Nysą. Jego wojska miały do Berlina około 120 kilometrów, ale Koniew bardzo chciał zdobyć stolicę Rzeszy. Liczył, że uda mu się dotrzeć tam przed Żukowem. Miał tylko 5 armii i rozpaczliwie potrzebował uzupełnień. Stalin nie miał jednak zamiaru czekać, aż obydwa fronty całkowicie przygotują się do ostatecznej bitwy. Obawiał się, że do tego czasu do Berlina dotrą wojska amerykańskie i brytyjskie. Wyznaczył termin rozpoczęcia uderzenia – 16 kwietnia. Gdy Koniew i Żukow pracowali nad planem zdobycia Berlina, Stalin wysłał telegram do generała Dwighta Eisenhowera, głównodowodzącego wojskami alianckimi na zachodzie. Pisał w tym telegramie: Pański plan rozcięcia wojsk niemieckich przez połączenie się z wojskami radzieckimi całkowicie pokrywa się z planem radzieckiego naczelnego dowództwa. Pisał, że uderzenie wojsk radzieckich, ofensywa wojsk radzieckich rozpocznie się w połowie maja. Stwierdzał ponadto: Berlin utracił swe dawne znaczenie strategiczne. Stał się tak mało ważny, że radzieckie naczelne dowództwo zamierza posłać na kierunek berliński siły drugorzędne.
Stalin oszukiwał sojusznika. Chciał, aby alianci zwolnili marsz w stronę Berlina. Jakby przewidywał wydarzenie, które nastąpiło 12 kwietnia, a które w ocenie Hitlera mogło zmienić historię. Wiadomość nadeszła ze Stanów Zjednoczonych. 12 kwietnia 1945 roku o godzinie 12:00 prezydent Franklin Delano Roosevelt przebywający w swojej wiejskiej rezydencji dostał wylewu krwi do mózgu. Zmarł tego dnia o godzinie 15:30. Gdy wiadomość dotarła do ministra propagandy Józefa Goebbelsa, on zadzwonił natychmiast do Hitlera. Mein Führer, gratuluję panu, Roosevelt nie żyje. Było to zapisane w gwiazdach, że druga połowa kwietnia będzie dla nas punktem zwrotnym. Los powalił naszego największego wroga. Bóg nas nie opuścił. Obydwaj, Goebbels i Hitler, mieli wszelkie podstawy, aby doszukiwać się w tym działania sił nadprzyrodzonych. Przepowiednia opracowana przed wojną przez astrologów wskazywała, że w drugiej połowie kwietnia 1945 roku nadejdzie sukces, którego efektem będzie zawarcie pokoju w sierpniu 1945 roku. Hitler wierzył w tę przepowiednię. Uważał, że to Roosevelt, ogarnięty nierealną ideą wielkiego powojennego sojuszu Stanów Zjednoczonych i Związku Radzieckiego, uniemożliwia zawarcie pokoju na zachodnim froncie, co pozwoliłoby Niemcom skoncentrować wszystkie siły na wschodzie i powstrzymać Rosjan. Skoro więc Roosevelt odszedł, jego następca powinien bardziej trzeźwo spojrzeć na sytuację i nie dopuścić do zagarnięcia przez Rosjan połowy Niemiec w interesie powojennej Europy. Miał rację. Harry Truman dostrzegał to niebezpieczeństwo, lecz nie miał już czasu, aby cokolwiek zmienić w amerykańskiej polityce. Berlin szykował się do obrony. Barykady wznoszone z kamieni wyrwanych z bruku i przewróconych tramwajów nie mogły na długo zatrzymać 1,5-milionowej armii. Hitler wciąż liczył na gwałtowny zwrot w polityce. Był przekonany, że sztuczne przymierze wrogich sobie systemów Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii z jednej strony i Związku Radzieckiego z drugiej rozpadnie się lada moment. To Berlin popadał w chaos. Policja zniknęła z ulic miasta. Straż pożarna nie wyjeżdżała do pożarów, a mieszkańcy wykorzystywali każdą okazję, aby uciec ze skazanego miasta albo gromadzić zapasy, nawet rabując sklepy. Berlin był już miastem umarłym.
Aby go obronić, Niemcy musieliby wystawić 200 tysięcy żołnierzy, dobrze wyćwiczonych i uzbrojonych. To już było niemożliwe. Dlatego postanowiono wzmocnić obronę oddziałami Volkssturmu, ochotniczego zaciągu, dzieciaków, kobiet i starców, ledwo przeszkolonych do władania karabinami lub pancerfaustami, bardzo groźną przeciwpancerną bronią. Zmobilizowano 60 tysięcy volksturmistów. Za Odrą i Nysą Łużycką stało ponad 1,5 miliona żołnierzy. Propaganda niemiecka, aby podnieść chęć do walki Berlińczyków, pokazywała takie filmy zrobione w niemieckiej wsi, odbitej z rąk oddziałów radzieckich.
In diesen von deutschen Truppen wiedereroberten Orten ist jedes Haus von Grausamkeiten bolschewistischer Soldateska gezeichnet. Geraubte und schon auf Fahrzeuge gepackte Bekleidungsstücke der deutschen Bevölkerung. Die Bestialitäten sind zu ungeheuerlich, als dass alles gezeigt werden könnte, was die Kamera festhielt.
Co było prawdą? Zwłoki ludzi zabitych strzałem w tył głowy, zgwałconych i zamordowanych kobiet, porzuconych w pośpiechu przez uciekających żołnierzy Armii Czerwonej walizek ze zrabowanym dobytkiem mieszkańców tej wsi.
Das sind einige Opfer dieser verfluchten Mordbestien.
Tak, to była prawda. Armia Czerwona brała rewanż za bestialstwa Wehrmachtu popełniane przez wiele lat na Białorusi, Ukrainie i w Rosji.
Qualvolles Entsetzen steht noch in den Gesichtern dieser Frauen.
Radio radzieckie nadawało odezwy.
Sie berichten von den Tagen namenlosen Grauens, in denen sie wehrlos den Quartieren ausgeliefert waren.
Zniszczcie faszystowskie bestie raz na zawsze w ich legowiskach. Używajcie siły i złamcie rasową dumę niemieckich kobiet. Bierzcie je jako zdobycz wojenną. Zabijajcie. Wy, dzielni żołnierze Armii Czerwonej.
Eine ermordete Greisin, Frauen nach der Schändung durch Genickschuss getötet.
Taki los miał spotkać Berlin.
In unersättlicher Gier durchsuchte und beraubte die sowjetische Soldateska die Wohnungen.
Nad Odrę nadciągały coraz większe siły. W dniu rozpoczęcia szturmu dwa radzieckie fronty liczyły ponad 1,5 miliona żołnierzy, ponad 41 tysięcy dział, 6300 czołgów, 8400 samolotów. Ta potęga przewyższała wielokrotnie wojska niemieckie, rozbite, zdemoralizowane, źle uzbrojone. Zaczynał się wyścig do Berlina, ale nie był to wyścig między aliantami, lecz między dwoma radzieckimi frontami. Marszałek Georgij Żukow, bohater wojny ojczyźnianej. Gdy wrócił do swojej kwatery w Kętrzynie, mówił do dowódców armii jego frontu: musicie jak najszybciej posuwać się do Berlina, bez względu na koszty, jak najszybciej. On, który bronił Moskwy, Leningradu, Stalingradu, uważał, że to jemu należy się główna nagroda w tej wojnie – zdobycie Berlina.
Marszałek Iwan Koniew zawdzięczał życie Żukowowi, który w 1941 roku uratował go przed plutonem egzekucyjnym. Nie miał zamiaru odwdzięczać się wybawcy. To on chciał zdobyć Berlin. Armie jego frontu stały dalej, ale na ich drodze do Berlina Niemcy wystawili mniejsze siły. Istniało duże prawdopodobieństwo, że to Koniew pierwszy będzie w Berlinie. Koniew i Żukow opracowali plany zdobycia Berlina. Ta wielka operacja miała rozpocząć się 16 kwietnia 1945 roku. 1,5 miliona żołnierzy miało przystąpić do ostatniej wielkiej operacji wojny w Europie. Kto miał być zwycięzcą? Żukow czy Koniew?